I'm not a piece of cake for you to just discard while you walk away.
Cześć wszystkim! Z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku pokażę Wam kawaii dynię na konkurs u Princess Vimari. A więc zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc tak wygląda dynia. Ona jest, jakby to powiedzieć, w kształcie kotka. Zrobiłam takiego kotełka rudego. I łapki są zrobione z papieru, tak samo jak mordka, wąsy, oczy i uszy. Tutaj ma kokardkę ze szerokiej wstążki różowej w czarne kropki. A ogon jest z tektury, a ogon pomalowałam pisakiem. Więc tak wygląda kotełek i nim się męczyłam dwie i pół godziny. Więc tak się prezentuje kotełek. Jeszcze chcę dodać, że te oczka i tak dalej są przyklejone taśmą dwustronną. Więc tak wygląda kotek. Okej, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że praca na konkurs Wam się spodobała, a jeżeli tak, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i też nie zapomnijcie o dzwoneczku, aby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. A więc to pa!
お前はもう死んでいる。
うつむいたこのでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。